Jakie słońce wybierasz w swoim życiu? Jakie słońce wybierasz w swoim życiu? E, przygotowałam cztery karty do wyboru. Każda z kart słońca jest, pochodzi z innej talii. E, najpierw zapalimy sobie żółtą świecę, aby aktywować energię słońca. I w tej oto intencji zrobimy sobie czytanie. Najpierw wybieracie sobie kartę. Tarot Van Gogha. Tu zdaje się, że to jest The Harmony Tarot Deck. Następnie mamy talię Divine Celestial Tarot oraz czwarte słońce. Klasyczny Tarot White'a, jednak taki połyskujący, tęczowy. I w zależności od tego, jaka karta Was tutaj przywoła, zawoła, to spróbuję odpowiedzieć na pytanie, jakie słońce wybierasz w swoim życiu. Przekaz dla osoby, która mm, wybrała kartę Słońce z talii The Harmony Tarot Deck i odpowiadamy na pytanie, jakie słońce wybierasz w swoim życiu. I Ty, droga osoba, wybrałaś właśnie ten wariant słońca. Tutaj, jeśli chodzi o energię podczas oczyszczania karty, była to energia szybkiego znajdowania, czyli tak jakby Ty wiesz, czego chcesz, znasz swoją wartość, jesteś w pięknej energii, powiedziałabym, takiej świadomości siebie i masz też świadomość, że Twoja energia pozytywna, Twoja pozytywność i to, jaką Ty wybierasz właśnie drogę do słońca i do radości, do spełnienia, z jednej strony potrafisz się chronić przed siłą tej energii pozytywności w sobie, a z drugiej strony potrafisz z niej czerpać i potrafisz też bardzo ochronić tą energię i dużo potrafisz zachować dla siebie. Czyli jakby błyszczysz tą swoją energią, błyszczysz swoim światłem z jednej strony, potrafisz dużo sama czerpać z tej swojej dobrej energii i wybierasz, wydaje mi się, bardzo korzystne dla siebie rozwiązania. Co by Tarot chciał Ci przekazać, jaka nauka płynie dla Ciebie z pytania, jakie słońce wybierasz w swoim życiu. I wypadła nam siódemka pentakli.
Siódemka pentakli, siódemka monet. Jeśli chodzi o przekaz tutaj dla osoby, której wybór słońca i wybór pozytywnej energii wypada nam siódemka monet, siódemka denarów, Tarot mówi o tym, aby przestać stresować się tym elementem życia, który wciąż wydaje się niekompletny. Chodzi o to, że nie musisz już czekać, aż wszystkie Twoje cele się zamanifestują, zanim zaczniesz cieszyć się życiem. I Tarot mówi o tym, że czasami intensywne pragnienie czegoś w rzeczywistości odsuwa to od, od Ciebie. Chodzi o to, byś odczuwał, odczuwała radość z codzienności. Tarot radzi, by nie iść absolutnie w pesymizm, by, by kierować się pozytywnym nastawieniem, nadzieją i wiarą właśnie w dobrą energię. Nauka, jaka płynie z tych kart, z połączenia tych dwóch kart, mówi o tym, że jesteś na dobrej drodze, mm, mm, że niczego nie przegapiłaś, niczego nie przegapiłeś i że jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś, powinieneś być. Tarot też tutaj mówi o tym, że z perspektywy czasu okaże się, dlaczego musiałaś, musiałeś poświęcić tyle czasu na dotarcie do przeznaczonego Ci miejsca. Tarot mówi też o tym, abyś cieszył, cieszyła się swoim życiem takim, jakie jest i abyś obserwował, obserwowała, jak staje się jeszcze lepsze. Także gratuluję Ci, droga osobo, i chciałabym jeszcze tutaj afirmację dla Ciebie. Żyję z uwagą na swoje potrzeby. Także wszystkiego dobrego, trzymaj się ciepło, pa pa.